Co to jest zając? Bajkę Dagny Ślepowrońskiej czyta Katarzyna Jackowska-Enemuo. Co to jest zając? Zając to nogi, to wieczny bieg, susy i podskoki. Zając to jest też ucieczka przed prawdziwym lub tylko wymyślonym wrogiem. Zając to radość pędu. Co to jest zając? To są nogi, co tupią i skaczą, mocne, pospieszne, co czekać nie raczą. O tak, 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 o to, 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 zając to nogi, ho, ho. O tak, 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 o to, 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 zając to nogi, ho, ho. Tymczasem mały synek państwa zająców, Szaraczek, w ogóle nie biegał. Gdy mama i tata zającowie próbowali go uczyć susów i podskoków, on siadał w kąciku i tylko patrzył bezradnie. Rodzice bardzo go kochali. Cieszyli się ze swojego synka, byli z niego bardzo, bardzo dumni. Przecież uśmiechał się tak ładnie, z apetytem chrupał marchewkę, tworzył piękne budowle z patyków, zadawał tyle mądrych pytań. Zresztą samo to, że jest, było dla nich źródłem szczęścia. No ale przecież zając to zając, a zające wiadomo, kicają. A, może to i lepiej, że na razie nie biega, uspokajała ich babcia. Ileż to kłopotów z tymi młodymi zajączkami. Kicają nie wiadomo gdzie. Nie sposób ich zawołać na obiad. Zresztą, jak przyjdzie jego czas, będzie biegał. A jednak czas biegania szaraczka jakoś nie nadchodził. Oj, szaraczku, wzdychała mama i zaraz wyciągała chusteczkę. Naprawdę nie mogę sobie zupełnie poradzić z tym katarem, tłumaczyła. Moja droga, powiadał tata zając, zobaczysz, wszystko będzie dobrze. Trzeba tylko sprowadzić doktora Dzięcioła. Pan doktor Dzięcioł przybył, ostukał szaraczka, opukał, osłuchał, po czym rzecze tak. Właściwie tak naprawdę to ja jestem lekarzem drzew. Może jednak lepiej, gdyby go obejrzał borsuk. Podobno jest bardzo uczony. Ale wizyta u borsuka też nie przyniosła żadnego rezultatu.
Państwo zającowie byli coraz bardziej zatroskani. Czasem kłócili się o drobiazgi, o byle co, potem przepraszali się nawzajem, potem jednak znowu cokolwiek wytrącało ich z równowagi i sąsiedzi też nie zawsze umieli zachować się w tej sytuacji. To nie do pomyślenia, kra, kra, widział kto to takie rzeczy, kra, kra, tak być nie może. Wydzierała się wrona, która wszystko, co nie pasowało do uznanego przez nią porządku świata, uważała za osobistą obrazę. A może to nie jest wcale zając, kra, kra, zając powinien kicać, zając rymuje się zbiegając i uciekając. A sio, przepędzała ją babcia, sio, znalazła mi się tutaj poetka. Ślimak natomiast doszedł do wniosku, że niebiegający zając musi być jego dalekim kuzynem i przekonywał wszystkich, że trzeba szaraczkowi zainstalować domek na plecach i wtedy wszystko będzie dobrze. Przytargał nawet tatusiowi szaraczka parę desek, oczekując, że rozpocznie budowę. Zaś dwie wścibskie wiewiórki wpadały do zająców pod byle pretekstem. A to przyniosły trochę orzechów, a to chciały pożyczyć marchewki. Potem jednak siadały i gapiły się na szaraczka i głupio chichotały. Aż w końcu pan zając musiał je wypraszać. Co to za zając, co nie skacze, nie biega, nie pędzi? A może to nie zając, to ślimak. On tylko w kącie wciąż siedzi i siedzi. I martwi się cała rodzina. O tak, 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 o to, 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 to pewnie ślimak, no, no. O tak, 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 o to, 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 to pewnie ślimak, ho, ho. Największym zmartwieniem zająców był jednak wilk. Co zrobimy, jeśli do nas przyjdzie? Nasz szaraczek nie umie przecież uciekać. Obiecywali sobie, że będą swojego biedaka bronić. Wiedzieli jednak, czym taka walka musi się skończyć. Na razie, na szczęście, wilk nie nadchodził. Lecz w obawie przed nim zającowie ogrodzili dom wysokim płotem. Sąsiedzi odczytali to jako znak, żeby ich nie odwiedzać. I tak zającowie coraz rzadziej wychodzili z domu. Nie zjawili się też na urodzinach bardzo mądrej sowy, choć zazwyczaj gromadziło się tu całe leśne bractwo. Nie wiecie, co dzieje się z zającami? Dopytywała o przyjaciół sowa. Czy u nich aby wszystko w porządku?
I wtedy zwierzęta opowiedziały jej o szaraczku, który nie kica, o strachu jego rodziców, o własnym niepokoju, no bo jak niby zachować się w takiej sytuacji? Sowo, sowo, wołały, powiedz nam, co mamy zrobić? Pomyślcie, odrzekła sowa. Ale to ty jesteś przecież bardzo mądra, odważyła się zaprotestować pewna bardziej śmiała od innych jaszczurka. Tak, ale moja mądrość nie zwalnia was z myślenia, hu, hu, odrzekła sowa i przymknęła oczy. Usiedli więc i pogrążyli się w zadumie. Myśleli i myśleli. I nic. I dumali, i dumali, i nic. Ale dumali i myśleli, i myśleli, i dumali, aż w końcu wymyślili. Leśne ptaki stwierdziły, że skoro widzą wszystko z góry, mogą wszcząć alarm, gdyby wilk szedł w stronę domu zająców. Za taką przysługę byliby im wdzięczni wszyscy, nie tylko zającowie. A niedźwiedź powiedział, że w razie zagrożenia przyjdzie i będzie szaraczka bronił. Jemu przecież, jak powiedział, żaden wilk nie podskoczy. Króliczyca wpadła na pomysł, że nie byłoby źle, gdyby z szaraczkiem od czasu do czasu pobawiły się jej dzieci. Są takie rozbiegane, że nie można ich połapać. Dobrze, gdyby czasem przysiadły i spokojnie się pobawiły. Mogłyby się od szaraczka wiele nauczyć. A wróble ćwierkały, że w grze w bierki szaraczek nie ma sobie równych. No i dzięki temu miałby towarzystwo rówieśników. Rozmawiając, wszyscy odkryli nagle, że jeśli coś nie jest do końca takie, jak sobie wyobrażają, albo nawet wydaje się trudne, to wcale nie znaczy, że nie można tego po prostu przyjąć do wiadomości i dalej żyć normalnie. I poczuli, że brakuje im kontaktu z zającami i postanowili to jak najszybciej nadrobić. I znowu w domu zająców zrobiło się gwarno. Przychodziły różne zwierzęta z dobrym słowem albo żeby pomóc zającom w pracy, której u nich też nie brakowało. Zresztą oni sami też bywali bardzo pomocni. Babcia piekła przecież najlepsze w okolicy ciasto marchewkowe. Mama znała się na stolarce, tata był świetnym ogrodnikiem, a w dodatku wyszywał piękne serwetki. Przede wszystkim jednak cenne okazały się umiejętności szaraczka. Otóż szaraczek umiał słuchać.
A wbrew pozorom to nie jest częsta ani łatwa umiejętność. Ileż to razy opowiadamy komuś coś bardzo ważnego i on niby słucha, ale tak naprawdę nie wie, o czym mówimy. Jednym uchem wpuszcza, drugim wypuszcza, myśli o czymś innym albo w ogóle nie próbuje nas zrozumieć. A zajączek słuchał naprawdę. I każdy, niezależnie od tego, czy to był szczur, jeż, lis czy wróbel, czuł, że w czasie rozmowy szaraczek jest tylko z nim i tylko dla niego. Odzywał się rzadko, ale tak trafnie, że oczywiste było, że naprawdę rozumie to, co się do niego mówi. W ten sposób zyskał sobie wielu przyjaciół. Ze wszystkich stron lasu przychodziły spragnione rozmowy zwierzęta. Dla państwa zająców nastały dobre czasy. Żyli spokojnie, szczęśliwi, bezpieczni i bardzo dumni z syna. Inne zwierzęta też miały się dobrze. Dzięki sytuacji w rodzinie zająców zaczęły ze sobą współpracować i podobno, jak głosi plotka, nawet wilk znalazł miejsce w leśnej społeczności. Dzięki radzie bardzo mądrej sowy wszyscy zaczęli myśleć, a myślenie nikomu jeszcze nie zaszkodziło. Sielanka nie trwała jednak długo. Do lasu bowiem pewnego dnia przybył smok posępny. Był to zwierz ogromny, niczym góra, a tak ponury, że każdy, kto znalazł się w jego cieniu, zapadał w mrok i zwątpienie. Zamiast ziać ogniem, jak to robią wszystkie przyzwoite smoki, posępny zionął smutkiem i rozpaczą. Zarażał poczuciem pustki, wobec której szarzały trawy. Drzewom opadały liście, biegnące sarny zatrzymywały się w pół kroku, a ptaki zastygały w powietrzu i spadały bezwładnie na ziemię. A posępny swoim monotonnym głosem opowiadał o marności, o żalu, o wszechobecnym cierpieniu. I nawet najbardziej ruchliwe myszki zatrzymywały się ze spuszczonymi głowami. Cały las zamarł. Zdawało się, że nawet słońce pociemniało i przestało świecić i ustało w swej wędrówce po niebie. Bezkresny smutek obezwładnił wszystkich i wszystko.
No, prawie wszystko i prawie wszystkich. Gdy bowiem smok któregoś dnia zbliżył się do szaraczka, ten nie uciekł, nie umiał przecież biegać, ale usiadł i wysłuchał go bardzo, ale to bardzo uważnie. Smok mówił i mówił, a szaraczek słuchał i słuchał. Jednak nie uległ smutkowi i zwątpieniu. Wiecie czemu? Bo ani przez chwilę nie pomyślał o sobie. Całą uwagę skierował na smoka. Współczuł mu. Przecież to, co mówił ten straszny smok, było takie smutne. I był ciekaw, co powoduje tym ogromnym stworzeniem. Posępny mówił i mówił, a potem zauważył, że szaraczek go słucha i mówił jeszcze przez chwilę, a potem, a potem zapłakał. Płakał i płakał i jego ogromne łzy kapały na ziemię i z każdą łzą smok stawał się coraz mniejszy i mniejszy i mniejszy, aż stał się całkiem malutkim smoczkiem. W dodatku zupełnie zielonym. Wdrapał się na kolana szaraczka i mocno, mocno się wtulił w jego miękkie futerko. A kiedy to się wydarzyło, las powoli otrząsnął się z odrętwienia. Drzewa zadrżały, zaszumiały liście, zaśpiewał wiatr, zaświeciło słońce. Wróciły barwy, śmiechy, zabawy, furkot ptasich skrzydełek. Szaraczek miał teraz jeszcze jednego przyjaciela, smoka. I wszyscy wiwatowali: niech żyje zając! A jeśli ktoś ich zapytał, no, co to jest zając? Bez wahania odpowiadali: zając? Zając to uszy, para wielkich uszu, zawsze gotowych, żeby słuchać. Ej, a ten zając ma duże uszy i dużo w nich mieści. I moje, twoje, i wszystkie opowieści. I do ucha mu można napłakać, i do ucha mu można naszeptać, a on słyszy, rozumie i umie Naszych słów nie podeptać, o tak, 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 o to, to, to. Zając to uszy, że ho, ho! O tak, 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 o to, to, to. Zając to uszy, ho, ho. O tak, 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 o to, to, to. Zając to uszy, ho, ho!